Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapek za 72 zł. Lecą dolary, wow, zdrapka, szary 777, Paradiso, starożytny skarb, mega pensja, super 7, super 13 i szybkie 50 po dwie. I zaczniemy sobie od szybkiego 50. Przybliżymy. Zdrapeczka z numerkiem 33 i tutaj szukamy trzech tych samych kwot. 50 tysięcy, 500 zł, 50 zł, 50 tysięcy po raz drugi, 4 zł, 2 zł, 100 zł, 100 zł i 2 zł. I tu w bonusie są dukaty, czyli zdrapeczka przegrana. Różne kontrole. Teraz weźmiemy sobie super 13. Zdrapeczka z numerkiem pierwszym. I zobaczymy, szukamy trzynastek. 46, 14, 48, 11, 32, 55 i 35. Zdrapeczka przegrana. Różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie może Paradiso z numerkiem szóstym i szukamy symboli rozgwiazdy i termometru. Rozgwiazdy mamy tutaj. Tutaj jest termometr i tu jest termometr. Teraz kapelusz i nuta. Kapelusz.
I nuta. I tu mamy kapelusz obok. Teraz pomarańczko i lody. Pomarańczko tutaj. Pomarańczko tutaj. Lody mamy tutaj. I tu jest jeszcze pomarańczko. I tu są lody. Teraz piłka i kotwica. Piłka i kotwica. Piłeczkę mamy tutaj. Tutaj mamy kotwicę. Tutaj jest kotwica. Tutaj mamy piłkę. I tu mamy kotwicę. Kolejne dwa symbole to kostka lodu i tęcza. Tęczę mamy tutaj. Tęcza jest tutaj. Tutaj mamy tęczę. Tutaj jest kostka lodu. I tutaj jest jeszcze tęcza. I to wszystko. Kolejne dwa to wiadro i deska. Wiadro mamy tutaj. Tutaj jest deska. Tutaj mamy wiadro. Teraz motyl i kostium. Motyl i kostium. O, motylek jest tutaj. Motylek i kostium. Tu jest motylek. Tu musi być kostium. I tu mamy kostium. Teraz okulary i torba. Torbę mamy tutaj. Tu mamy okulary.
Okulary i torba. I to wszystko. Następnie żółw i bluzka. Tutaj bluzka, tutaj żółwik, tutaj bluzka, tutaj żółwik i to wszystko. Ostatnie dwa, fala i latarnia. Fale mamy tutaj, fala tutaj i tutaj jest latarnia. I tutaj linia nam się nie utworzyła. Zobaczymy sobie kontrolne, różne. Teraz weźmiemy sobie Super 7 z numerkiem 24. Szukamy siódemek. Mamy 6, 8, 2. O, jest siódemka. Super. Czyli coś już na pomnożenie będziemy mieć. I zwrocik 2 zł. Fajnie. Zawsze to coś już. To kontrolne Q. I teraz weźmiemy sobie szybkie 50 z numerkiem 53, 4 zł, 50 tysięcy, 50 zł, 100 zł, 4 zł, 50 zł, 500 zł, 50 tysięcy i 100 zł. I tutaj diament, czyli zdrapeczka przegrana VF. Super 13, szukamy trzynastek. Zdrapeczka z numerkiem 61. Mamy 25, 28, 49, 37, 48, 55 oraz 22. I zdrapeczka przegrana. Tu mamy różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie może mega pensję z numerkiem drugim.
Szukamy dwa razy napisu Mega Pensja oraz wygrywających liczb 36, 35, 9, 12 i 31. Zaczynamy od napisu Mega Pensja. Dalej mamy 7, 33, 14 i 22 w następnym rządku. 38, 2 numer zdrapeczki, 19, 25 i 49. Takich dużych liczb nie mamy. 42, 45, 3, 31 jest wygrana, super, bardzo fajnie. I 28, 41, 37, 24, 6 i ostatnia to 9, kolejna wygrana, czyli tu mamy 31, to jest dyszka i dziewiątka, kolejna dyszka. Bardzo fajnie. Kontrolne to G. Super. Teraz super 7 z numerkiem 50. Siódemek szukamy. 8, 9, 6, 5. Jest siódemka, super. I jeszcze jedna. Bardzo fajnie. Tu mamy 3 złote, a tu mamy 2 razy 2, tu mamy 7 zł. Bardzo fajnie. A kontrolne. Kontrolne pewnie tu F. 7 zł. Fajnie. Teraz starożytny skarb. Trochę oddalę. Zdrapeczka z numerkiem 25. Ostatnia z paczki. I szukamy w grze pierwszej. Tutaj już nic nie mamy. W grze drugiej Kleopatra, Sfinks.
Winogrono. O, mamy jeszcze szansę w bonusie. Druga Kleopatra. I tutaj już nic nie mamy. W grze trzeciej Sfinks, wielbłąd, skrzynia. O, już nie będziemy mieć bonusów. W bonusie mogliśmy mieć 20 zł. I tutaj już nic nie będziemy mieć. W grze czwartej różne. Też już nic nie będzie. Gra piąta, Ibis, Dzban, Palma, drugi ibis i trzeci ibis jest wygrana. Bardzo fajnie. Ostatnia zdrapeczka z paczki. Jeszcze w niej była schowana, wygrana. Tu nie ma i gra siódma. Papirus drugi. Tu już nic nie ma. I tu trzy ibisy dają nam dyszkę. Gdzieś tu kontrolne powinny być. Tu mamy R i tu jest R. Fajnie, troszkę tych wygranych się nazbierało. Jeszcze nam trzy zdrapaczki zostały. Teraz szary 7, 7, 7 z numerkiem piątym. Symboli nie będę czytać. Gra pierwsza. Szukamy siódemek. Gra druga. W grze trzeciej także siódemek nie mamy. Gra czwarta też siódemek nie dała. W piątej nie mamy. Tutaj nie ma. W siódmej także. W ósmej nie mamy. Dziewiąta też siódemek nam nie dała. Tutaj także 11 nie ma. 12 nie mamy. W 13 też nie ma i w 14 także siódemek nie mamy. Nie wiem, gdzie tu mogą być kontrolne, nie mam pojęcia. Tu mamy S. Scott.
Mniejszy o to. O, tu mamy różne. Trochę nabrudziłam. I teraz wow, zdrapka z numerkiem 23. Szukamy napisu wow i wygrywających liczb. 39, 49, 46, 15 i 22. A mamy 16. Zaczęliśmy obokiem. 34, 55, 51, 25, 57, 13, 17, 52, 47, 48, 38, 28, 36, 33, 41, 26, 23, 14 i 21. Ta zdrapeczka przegrana. Tu mamy M, A kontrolna. I ostatnia już na dzisiaj lecą dolary z numerkiem także 23. Szukamy napisu cash i monet, które nam mnożą oraz wygrywających liczb. 32, 51, 55, 2, 52 i 58. Dużo pięćdziesiątek. A my 54, 37, 26. Takich niskich nie mamy. 41, 40 nie mamy. 36, 16, 38, 46, 25, 39, 19, 31, 48, 42, 21, 29, 27, 34, 33 i 45. Tu już mamy C kontrolną i F. Różne kontrolne. Ja na dzisiaj wydałam 72 zł. Tu mamy wszystkie pustaki, wszystkie puste zdrapeczki.
Ale też udało nam się coś wygrać. Starożytny skarb przyniósł nam zwrocik. Tutaj mega pensja dała nam 20 zł, czyli już mamy 30 zł. Tutaj dało nam zwrocik, tu mamy 32 i tutaj dało nam 7 zł. To mamy 39 zł na wydane 72, więc połowa jest. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na 2000 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie z udawaną paczką Mega Paradiso, chyba że już ich nie będzie w sprzedaży. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!